Hej, no, to znowu ja i dzisiaj już mamy taki troszkę jaśniejszy dzień, więc mogę coś dla Was nagrać, bo te kilka ostatnich filmów to były takie bardziej, no że niby był środek dnia, albo szaro i te filmy były też takie właśnie szare przez to, a dzisiaj już mamy słoneczko, więc siedzę sobie tutaj, gdzie jest ono najlepsze, bo jednak w mojej sypialni bardziej je widać niż w tym takim salonie, więc no, dzisiaj właśnie jesteśmy w takim trochę innym setting i to też w związku z tym, że nie będę Wam nic pokazywać za bardzo, po prostu sobie pogadamy, więc no też mi tutaj będzie wygodnie. I tak jak na Instagramie zapowiadałam, zrobiłam, a właściwie robię teraz w tym momencie film o tym, jak skończyłam pierwszy semestr na studiach, jak mi poszło, z czego miałam sesję, jak w ogóle taka sesja wygląda, co się działo, czy było online, czy było zdalnie, czy udało mi się wszystko zaliczyć. Wiecie, o tym wszystkim właśnie dzisiaj Wam chcę opowiedzieć, no bo jednak już dużo zaczęłam Wam opowiadać o tych moich studiach, więc czemu tego nie kontynuować. Zatem bez przedłużania zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ok, także od razu ja powiem, że sesja to jest po prostu taki kolektyw egzaminów ze wszystkich przedmiotów, które Wam się kończą, czyli na przykład z histologii, z anatomii nie miałam w ogóle egzaminu teraz w tej sesji zimowej, ponieważ one są jeszcze właśnie kontynuowane na drugim semestrze i dopiero w sesji letniej będą z nich egzaminy, więc tak naprawdę w czasie sesji miałam tylko z histologii kolokwia takie podsumowujące, praktyczne. Z histologii ono było na żywo pod mikroskopami, polegało na tym, że właśnie siadamy pod mikroskopami, mamy 5 niepodpisanych szkiełek, musimy je sobie najpierw obejrzeć, wiedzieć, co tam jest pod nimi i potem dostajemy do nich pytania, na przykład zaznaczona tam opona miękka w mózgu i trzeba powiedzieć, co to jest, no bo nie wiemy, czy to jest opona miękka, czy może na przykład w ogóle źle powiedzieliśmy, że to jest mózg, więc takie rzeczy. I je bardzo mi się dobrze udało zdać i bardzo ono mi się podobało. Dobrze mi się do tego uczyło i też właśnie dalej wydaje mi się, że gdybym usiadła na tym kolokwium, to i tak bym potrafiła dobrze na wszystko odpowiedzieć teraz, po tak długim czasie, no bo ono było chyba 30 stycznia, więc jeszcze przed lutym. A teoretyczne miałam online kolokwium z histologii i już nic nie pamiętam z niego na przykład, więc teoretyczne, więc praktyczne o wiele łatwiej jakby zostaje w mózgu. No i teoretyczne też zdałam za pierwszym razem. No i na tyle właśnie wyglądała moja przygoda z histologią w pierwszym semestrze. Po prostu zakończyło się to dwoma kolokwiami. No i teraz właśnie będziemy kontynuować w drugim semestrze po prostu ten sam materiał, tylko idziemy dalej. Z anatomią wyglądało to tak, że zbiera się punkty. Te punkty z kolokwiów się sumują i tak naprawdę, żeby zdać pierwszy semestr z anatomii, trzeba było uzyskać daną liczbę punktów. Ja tą liczbę punktów uzyskałam, a właściwie o jeden mniej niż tą wymaganą liczbę punktów, ponieważ wymagana liczba punktów ze wszystkich kolokwiów to była 105, ja uzyskałam 104. Natomiast co roku, od kilku lat przynajmniej, prowadzący obniżają ten próg o kilka punktów. U nas obniżyli do 98, więc jak najbardziej ja weszłam w ten próg. I wtedy po prostu też ma się zdane. A jak się nie uzyska tych punktów, no to ludzie pisali wyjściówkę z anatomii, czyli właśnie takie a la kolokwium ze wszystkiego od początku, czyli wiecie, kości, mięśnie, stawy i układ krwionośny. I no ciężka podobno była, dużo osób bardzo nie zdało, niby mają mieć drugi termin. I jak się tego drugiego terminu nie zda tej wyjściówki, to chyba już odpadają, więc kiepsko. Ja na szczęście uzyskałam te punkty, nie musiałam tego pisać, więc też miałam już na sesję spokój od anatomii. I jeszcze, a nie, właściwie w sesję już, 1 lutego mieliśmy kolokwium z łaciny. Ponieważ łacina też jest kontynuowana na kolejnym semestrze, to nie ma z tego jeszcze egzaminu. On będzie właśnie w sesji letniej. Na razie mieliśmy kolokwium. I to kolokwium też udało mi się napisać i zdać. No i teraz egzaminy. Egzaminy miałam zdalnie, natomiast nie do końca, w sensie połowicznie tak, połowicznie nie. Wynikało to z pandemii, ponieważ niektóre przedmioty już były odgórnie zapowiedziane, że będą zdalnie, że będą te egzaminy online, a niektóre miały być stacjonarnie i tego się mieli trzymać. No ale przyszła pandemia, w sensie przyszła, no zrobiło się więcej zakażeń, Zrobili większe obostrzenia, no i też właśnie władze uczelni, wielu uczelni, zresztą nie tylko mojej, poprosiły, żeby to, co nie sprawdza umiejętności praktycznych, żeby po prostu zrobić online, no bo będzie bezpieczniej. No i tak też zrobili, więc ja tak naprawdę wszystkie egzaminy miałam online, czyli biologię, biofizykę, fizjologię molekularną komórki i chemię. To wszystko z egzaminów? Tak, chyba wszystko. I czy ja wszystkie te egzaminy pisałam? Bo to jest też dobre pytanie, na które możecie myśleć, że odpowiedź brzmi tak. Natomiast odpowiedź brzmi nie. I nie, u nas nie ma chyba, nie, u nas nie ma zwolnienia z egzaminu, bo wiem, że na niektórych wydziałach i na niektórych kierunkach tak jest, że na przykład, nie wiem, zrobisz X, Y, Z, uzyskasz ileś punktów, uzyskasz ileś, nie wiem, dodatkowych zadań zrobionych, coś takiego. Zwolnienie z egzaminu. Zaliczyłeś przedmiot, nie musisz pisać egzaminu. Mój chłopak nawet tak miał, z dwóch. U nas czegoś takiego nie ma. U nas trzeba pisać wszystkie egzaminy, no bo one po prostu sprawdzają wiedzę, ile się nauczyliście podczas tego semestru. Ja nie pisałam egzaminu z chemii. Dlaczego? Ponieważ nie zaliczyłam chemii. Nie zaliczyłam kolokwiów, właściwie jednego kolokwium z dwóch, które były podczas nauki po prostu. I żeby właśnie móc być dopuszczonym do egzaminu, trzeba było je zaliczyć. I ja ich nie zaliczyłam, w sensie no jednego nie zaliczyłam, więc nie mogłam pisać egzaminu i co teraz? No, warunek. Oczywiście jak się w pierwszym momencie myśli o tym, że muszę wziąć warunek, no to wjeżdża na ambicje, no bo jasne, człowiek myśli, że kurczę, jeżeli nie udało mi się czegoś zaliczyć, to chyba się tu nie nadaje. Ale no, wiecie, człowiek ochłonął, zobaczył, że nie tylko on jest w takiej sytuacji, bo chyba z 8, chyba 8 osób albo 7 od nas z całego roku ma to samo, właśnie musi wziąć warunek z chemii, bo po prostu nie zaliczyła kolokwium. No i wiecie, no już się czuję, jestem okej, już dostałam zgodę od dziekana na ten warunek. I po prostu będę jeszcze raz chodzić na chemię i jeszcze raz chodzić na wykłady z chemii, jeszcze raz pisać wszystkie kolokwia, no i pisać po raz pierwszy egzamin na drugim roku w pierwszym semestrze, czyli po prostu semestr zimowy, w którym była ta chemia prawdziwa pierwsza, będę odrabiać w semestrze zimowym, czyli właśnie tą chemię będę odrabiać od października i wtedy po prostu będę chodzić z pierwszakami na zajęcia, po prostu wybiorę sobie z ich planu, które mi pasuje do mojego planu i będę chodzić. No i na wykłady tak samo i miejmy nadzieję wtedy zaliczę. I za to się płaci.
Warunek u nas kosztuje tyle, ile punktów jest ECTS za dany przedmiot razy 100. Czyli tak na przykład jakiś przedmiot ma 2 ECTS-y, no to się płaci 200 zł. Chemia akurat ma 3 ECTS-y, więc płacę 300 zł za to. No i w związku z tym nie pisałam egzaminu, bo po prostu nie mogłam. Więc nie pisałam egzaminu z chemii, więc pisałam biofizykę, biologię i fizjologię molekularną komórki. I wszystkie te egzaminy udało mi się zaliczyć w pierwszym terminie. Jej! Więc nie miałam żadnej poprawki. Bardzo się z tego powodu cieszę, no bo jednak dzięki temu miałam trochę dłuższe ferie, bo jednak sesja prawdziwa trwała od 1 lutego do 10, coś takiego, a potem sesja poprawkowa, czyli wtedy właśnie były te poprawkowe egzaminy, od 11 do bodajże 18. Coś takiego. Więc no mi się udało właśnie do tego 10 lutego wszystko zaliczyć. No, więc jestem z siebie dumna. Oczywiście no to były egzaminy zdalne, więc o wiele łatwiej będzie zaliczyć wszystko. I no ja się z tym zgadzam. Ja biję się po głowie, czy jak to się mówi, i mówię, że no jasne, że tak, mogłam tego na przykład nie zaliczyć w pierwszym terminie, gdybym to pisała na żywo. Jest taka szansa, bo to było na pewno dużo materiału, na przykład biofizyka była bardzo trudna do ogarnięcia według mnie. No ale no, takie są uroki zdalnej sesji, także tak. I tak naprawdę tak to wygląda, tak zakończyłam pierwszy semestr, więc zdałam wszystko oprócz chemii, którą muszę po prostu zdawać jeszcze raz i wchodzę w drugi semestr pełna optymizmu i cieszę się, że mam to już za sobą. Czy było trudno? Według mnie tak. Oczywiście nie było trudno cały czas i nie było to 24/7, że po prostu stres i masakra i ciągle coś. Natomiast były momenty, kiedy rzeczywiście, no pewnie Wam mówiłam albo pokazywałam na Instagramie, że no potrafiłam siedzieć do 3:00 w nocy, ucząc się, a na 8 rano miałam już kolokwium z anatomii. I to były bardzo ciężkie momenty. <laughs> Pamiętam, jak było kolokwium z angiologii, czyli z właśnie układu krwionośnego i limfatycznego, teoretyczne, czyli wiecie, no teoria, pisanie na kartce.
To ono właśnie było chyba na 8:15? Nie, na 8:00. I ja właśnie do jakiejś chyba drugiej się uczyłam. Siedziałam i się uczyłam. Napisałam je, tam ono się kończyło 9:30, a na 12 miałam jazdy <laughs> z samochodem. Tę naukę jazdy miałam. I po prostu po tych 4 godzinach snu ja jechałam po tym Bródnie i musiałam uważać na tej drodze, ale dobrze mi poszło. I mogę się też pochwalić, że zdałam wewnętrzny, praktyczny egzamin za pierwszym razem, no w sensie, że taki próbny jakby egzamin praktyczny to jest, że nauka jazdy sprawdza i egzaminuje Was, zanim zrobi to prawdziwy egzaminator. Więc jeszcze muszę zdać teorię wewnętrzną, czyli na komputerku i będę mogła się zapisywać na prawdziwy egzamin. No nie wiem, jak mi pójdzie na prawdziwym, bo wewnętrzny, praktyczny miałam ze swoim panem, który jest bardzo fajny i czułam się z nim komfortowo w tym aucie i tak naprawdę nie czułam różnicy pomiędzy normalną jazdą, taką wiecie, no, nauką, a egzaminem wewnętrznym, no bo to no, siedzi sobie ten sam pan obok mnie, nie mówi tak naprawdę nic nowego, mówi tu jedź, tu jedź, tu jedź, czasami sobie tam gadamy o czymś, więc było spoko, jestem zadowolona. Zobaczymy właśnie, jak będzie na prawdziwym, bo to będzie ktoś nowy, podobno ci egzaminatorzy nie są za bardzo mili czasami, więc no zobaczymy. Trzymajcie kciuki jak coś. No, więc tak kończę właśnie pierwszy semestr i mogę Wam od razu opowiedzieć o drugim, ponieważ już niedługo zaczynam. No, więc z tego, co patrzyłam na mój plan, to mam mniej samych przedmiotów, w sensie w pierwszym semestrze miałam chyba 13 przedmiotów wpisanych w plan, plus WF, czyli 14. W drugim mam chyba 11 plus WF, więc 12. No w sensie to nie jest jakaś diametralna różnica, natomiast jest ich teoretycznie mniej, aczkolwiek więcej będę czasu spędzać na uczelni. To znaczy w pierwszym semestrze miałam codziennie po jednych zajęciach, na przykład jadę na 12, kończę o 14, bo mam po prostu 2 godziny jednych zajęć, jednego przedmiotu. Teraz będę miała po więcej zajęć w ciągu dnia, na przykład po 2-3 przedmioty w różnogodzinnych blokach, na przykład 2 godziny, 1,5 godziny, 3 godziny. Natomiast też będę miała więcej dni, kiedy mam zdalnie. Czyli na przykład w poniedziałki mam ćwiczenia z genetyki, natomiast te ćwiczenia są online, więc zostaję w domu. We wtorki na przykład mam biochemię i anatomię i to już jest właśnie więcej zajęć niż miałam w pierwszym semestrze na jeden dzień, no bo to są 2 przedmioty i to już mam na uczelni i też co drugi wtorek mam łacinę na 8, więc Więc we wtorki, co drugi wtorek mam od 8 do 16 jestem na uczelni. Więc trochę długo. Środy. Środy znowu mam zdalnie, bo mam wykłady od 13:30, natomiast ja, która bardzo lubi siatkówkę i której zależało mega, żeby na tą siatkówkę pójść, akurat musiałam sobie znaleźć WF w środę na 8, więc jak mam zdalnie od 13:30, to jeszcze na 8 sobie jadę na siatkówkę, bo niestety już żadna inna mi nie pasowała w tym moim planie. No jednak zależało mi na tym, więc no już przeboleję, będę jeździć na tą 8. Tak wygląda środa i właśnie w środę mam wykłady z biochemii, z histologii, z genetyki. Wykłady i ćwiczenia to dwie różne rzeczy, bo ćwiczenia mam w poniedziałki z genetyki, a w środę właśnie mam wykłady z genetyki i jeszcze agronomię. Na czym będzie polegała agronomia? Nie wiem, zobaczymy. Powiem Wam w kolejnym filmie, bo sama jestem ciekawa. W czwartki rano zdalnie mam ćwiczenia z biostatystyki. Mam nadzieję, że nie będzie tam dużo liczenia. I jak je skończę, to mam 2 godziny na dojazd na uczelnię i mam anatomię i histologię od 14 do 16 anatomię. No i tam 16, 18 mam histologię, więc znowu mam <laughs> histologię wieczorem. Chociaż tyle, że nie 18, 20, tak jak w pierwszym semestrze. No i w piątek znowu mam cały dzień zdalnie od 8 do bodajże 16. Też mam wykłady właśnie tam z anatomii, z biostatystyki mam wykład, bo w czwartki są ćwiczenia. Z czegoś jeszcze, ale nie pamiętam teraz. Więc widzicie, dużo mam takiego jeżdżenia, dom, uczelnia. I tak, no też fajnie mam, że mam na przykład cały poniedziałek zdalnie i cały piątek zdalnie, no bo wtedy oszczędzam ten czas na dojazd, który mimo wszystko, no dojazd w dwie strony to są dla mnie 2 godziny, więc zawsze to jest jakaś oszczędność. Zawsze jak są takie na przykład mniej ciekawe wykłady albo takie bardziej organizacyjne, na przykład tak jak w tym tygodniu będą pierwsze, no to większość z nich będzie raczej taka organizacyjna, no to można się zająć też czymś innym. Więc wiecie, no na przykład akurat nie interesuje mnie za bardzo system oceniania z agronomii, więc się pouczę anatomii na następny dzień. A jak już jesteście na zajęciach na uczelni, no to nie możecie się pouczyć czegoś innego, no bo to tak głupio trochę, ktoś zobaczy zaraz. Także to jest fajne. Ja zdecydowanie bardzo się cieszę, że jeżdżę też na uczelni i że mam praktyczne rzeczy, bo bez tego no to No nie wyobrażam sobie na przykład uczyć się anatomii tylko online, no bo to jednak trzeba zobaczyć, trzeba tego dotknąć, trzeba to złapać, nie wiem, kości zobaczyć, złapać jakiś ten, śledzione trzeba, no po prostu nie ma sensu tego wszystkiego robić tylko online. Więc bardzo, bardzo się cieszę, że mam te dni, kiedy jeżdżę na uczelnię i też się bardzo cieszę, że to nie jest tak, że właśnie codziennie mam jeżdżenie na uczelnię rano i codziennie wieczorem mam jeszcze wykłady, tylko że to tak właśnie podzielili, że są dni tylko uczelnia, a są dni tylko wykłady. Także to mi się podoba. No i zobaczymy, jak to będzie. No, jestem na razie pozytywnie nastawiona. Ja to zawsze jestem taką osobą, która pod koniec na przykład wakacji albo ferii już troszkę chce do tej szkoły, tam na te zajęcia, zobaczyć wszystkich, poznać właśnie te nowe tematy, zacząć robić znowu notatki ładne, bo to się robi ładne notatki przez pierwsze 2 tygodnie, potem to już się uczy z prezentacji. No więc mam taki excitement w sobie. Cieszę się na to i zobaczymy, jak mi pójdzie. Też nadal jestem w tej takiej fazie studiów, kiedy trzeba przerobić wszystkie podstawy i jeszcze nie będę się uczyć nic stricte pod leczenie, no bo po prostu muszę na razie ogarnąć podstawy, jak wszystko działa, prawda? Więc no też jestem trochę smutna z tego powodu, że nie mogę się jeszcze na przykład, nie wiem, nauczyć, jak założyć jakąś sondę, czy jak, nie wiem, no wyleczyć coś. No ale to przyjdzie dopiero z czasem. Trzeba być cierpliwym i trzeba właśnie przebrnąć przez te wszystkie nabłonki na histologii, bo właśnie zaczniemy już w czwartek histologię wejściówką z oddechowego i z pokarmowego, czyli trzeba zapamiętać na przykład, jaki jest nabłonek w przedsionku nosa, a jaki jest w tchawicy, a jaki jest w przełyku i wiecie, no to są, tam jest na przykład 8 różnych typów nabłonka na odcinek odtąd dotąd i <laughs> musicie to wszystko zapamiętać. Więc właśnie z jednej strony super cieszę się, a z drugiej strony ale no, też fajnie, w sensie no pewnie dużo osób z Was wie, że ja jestem osobą, która uwielbia zimę, uwielbia jak pada, jak duje, jak po prostu jest ciemno. Natomiast też jednak już po tak długiej zimie cieszę się, że widać słońce, że mogę sobie właśnie spojrzeć za okno o 17 i będzie jednak jeszcze troszkę jasno i będzie się robiło jeszcze bardziej jasno i niedługo już będzie jasno nawet o 18. Więc no to też daje, mimo wszystko wydaje mi się, taką chęć życia. Może to ma związek z witaminą D, nie wiem, ale fajnie, cieszę się na ten semestr.
Na co się, może nawet nie to, że nie cieszę, tylko na co się boję, no to to jest właśnie ta sesja letnia, bo ona zawsze jest cięższa, ponieważ właśnie będzie tam już anatomia i będzie histologia w tej sesji. I na przykład z anatomii to będzie, no w sensie ze wszystkiego, to będzie całe dwa semestry i z anatomii to na przykład może wyglądać tak, że położą mi kość piszczelową przed stołem, bo to będzie praktyczno-teoretyczne. Położą mi kość piszczelową, każą powiedzieć, jakie stawy tworzy ta kość, jaki mięsień przyczepia się w danym X miejscu na tej kości i jaka tutaj przebiega tętnica na przykład. No i wiecie, takie rzeczy. Więc to będzie po prostu ze wszystkiego. Teraz na anatomii jeszcze będziemy przerabiać właśnie oddechowy, pokarmowy, nerwowy. Nerwowy to podobno jest Armagedon. I będziemy przerabiać ptaki. Zaczniemy już robić ptaki, czyli tak naprawdę anatomia od początku, tylko że na ptakach. Więc zobaczymy. No i to chyba będzie tyle na ten film. Już Wam dużo opowiedziałam. I też wiecie, no ja strasznie nie lubię robić tych filmów po 40 minut, bo potem mi się wydaje, że nikt tego nie chce <laughs> oglądać, bo ja tam gadam bez sensu przez tyle czasu, już wszyscy tracą po prostu uwagę, już wyłączają, już nie słuchają, biorą telefon, już niech ona gada już. Więc staram się właśnie keep it light and keep it simple i nie chcę Wam robić tutaj właśnie jakiegoś maratonu gadania mojego. Tak jak mówię, no tak wyglądała moja sesja, tak będzie wyglądał mój kolejny semestr. To wszystko Wam przerobiłam, opowiedziałam i sądzę, że no nie mam co dodać. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie odnośnie tego, to możecie napisać je w komentarzu. A jeżeli na przykład są jakieś w ogóle zagadnienia duże, takie większe, o których myślicie, że powinnam zrobić film, to koniecznie napiszcie mi to w komentarzu, bo ja bardzo chętnie zrobię taki film, tylko po prostu czasami nawet nie mam pomysłu, co mogę Wam powiedzieć, bo już 8 razy Wam powiedziałam, jaki mam plan, już 8 razy Wam powiedziałam, że jest trudno i że jest takie i takie rzeczy są na anatomii, więc no wiecie, nie chcę przerabiać 10 razy tego samego, bo wiem, że wszystkim będzie to nudziło. Więc jeżeli macie jakieś świeże pomysły, macie jakieś pytania, to mówię, napiszcie w komentarzu, to ja Wam zrobię na ten temat film. Z wielką chęcią. Tylko musicie mi dać te pomysły, bo no też wiecie, ile razy można gadać o tym samym. Więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Może Wam trochę informacji dostarczyło, na czym to wszystko polega, co to jest sesja, bo ja na przykład idąc na studia nie wiedziałam, co to jest sesja. Nie wiedziałam, co mnie będzie czekać i trochę się bałam, szczerze mówiąc, bo nie wiedziałam, czy ja będę musiała coś tam wielkiego robić, czy to po prostu będą takie sprawdziany.
Nie wiadomo. Więc teraz już wiecie. I no, dziękuję za oglądanie i będę się do Was odzywać. W związku z tym, że jest już coraz jaśniej, to też myślę, że będę nagrywać częściej, bo po prostu będę mogła nagrywać po szkole, ponieważ jesienią i zimą, jak już wróciłam o tej 17 do domu, było ciemno jak wiemy gdzie, no to nie mogłam nagrać, no bo jak jest ciemno, to się kasza tu robi taka i to nikt tego nie chce oglądać, więc będę nagrywać częściej, bo jest po prostu jaśniej. No, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, uwielbiam Was i widzimy się kiedyś. Pa!